Moi drodzy, dzisiejszy odcinek nagrany być może pod wpływem emocji może być lekko niepoukładany, niekształtny. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo dzisiaj chciałabym z wami porozmawiać na temat końca świata. Gdzie macie swój koniec świata? Czy jest takie wydarzenie, pod wpływem którego rozleciałby się cały wasz dotychczasowy system wartości? Czy jest takie wydarzenie, które niebagatelnie zachwiałoby waszym życiem? Gdzie jest wasz koniec świata? Myślę, że każdy z nas ma go zupełnie gdzie indziej. I każdy z nas zazdrości sobie nawzajem. Przynajmniej mam tu na myśli osoby z niepełnosprawnością, że mamy go zupełnie gdzie indziej. Chociaż tak naprawdę nie mamy czego sobie zazdrościć. Bo i tak przyjdzie moment, kiedy każdy z nas będzie musiał po raz wtóry być może zbudować swój świat od nowa i stanie się tak niezależnie od tego, jaki mamy status społeczny, materialny i tak dalej. Po prostu są w naszym życiu wydarzenia graniczne, wydarzenia, ja to nazywam punktami zero, które powodują, że wszystkie nasze dotychczasowe wartości wydają się mało znaczące, nieważne. Bywa też, że stają się mało spójne z rzeczywistością, w której żyjemy. Ale każdy z nas ma takie punkty. I wiecie, co jest najważniejsze? Żeby w tych punktach, mimo że jest źle, mimo że jest krytycznie, oddawać się Jezusowi, żeby w tych punktach wiedzieć co, a raczej kto jest filarem naszego życia. Żeby uczynić z Jezusa, z Boga taką opokę, Coś, co się nigdy nie zmieni, bo On zawsze będzie nas kochał, a nie sztuka żyć z Bogiem wtedy, kiedy wszystko jest dobrze. Nie sztuka żyć z Bogiem wtedy, kiedy wszystko się układa. Sztuką jest oddać Bogu bardzo dużo w momencie, kiedy nie mamy nic. To bardzo trudne, ale przypomina mi się postawa wdowy, która przecież nic nie miała, a oddała wszystko. Oddała całą siebie. Przypomina mi się wczorajsza Ewangelia, w której była mowa o końcu świata. Koniec świata nastąpi dla każdego kiedy indziej i każdy z nas będzie musiał parę razy przebudowywać swoje ziemskie życie, zanim się dostanie do nieba. Jestem święcie przekonana, że to nie tylko dotyczy osób niepełnosprawnych, ale przecież wszystkich tych, którzy mają rodziny, mają bliskich, bo wszystko w życiu przemija, nie przemija tylko wieczność, nie przemija tylko miłość do Jezusa. Jestem święcie przekonana, że każdy z nas miał takie momenty zero w swoim życiu, w których musiał zaczynać wszystko od nowa. Ale w końcu w życiu przyjdzie moment, kiedy dostaniemy się do nieba, kiedy otworzymy bramę nieba pełni ufności i pełni tęsknoty za Najwyższym, bo przecież jak będziemy w niebie, to już nic nas nie będzie obchodzić, nic nas nie będzie bolało. Ja mam taką perspektywę, być może zabawną, że zdarza mi się czekać na moment nieba i wyobrażać sobie, jakby było, gdyby już pozwolono mi otworzyć tę bramę. I jestem przekonana, że byłoby pięknie.
Kochani, nie bójmy się przebudowywać swojego życia, pamiętając, że z każdego dobra, z każdego zła prędzej czy później powstaje dobro. Jest jeden warunek. Warunek jest dość oczywisty, ale trudny do zrealizowania. Mianowicie jest to bezapelacyjna obecność Boga w naszym życiu i to nie na poziomie oglądania filmików na YouTube, czy też uczenia się psalmów na pamięć, czy też uczenia się samych fragmentów Pisma Świętego. Ja tu nie lekceważę jego wartości, ale najważniejsza dla Jezusa, czy dla Maryi, myślę, jest sama osobista relacja z nią. I znam wielu ludzi, którzy co prawda znają wiele fragmentów Pisma Świętego na pamięć, ale nie mają Boga w sercu. Nie mają Boga w sercu, nie mając cierpliwości do drugiego człowieka, który się od nich różni. Bo przecież jesteśmy różni. Kochani moi, nie bójmy się zmiany w swoim życiu i nie bójmy się przyznać, że dotykamy swojego końca świata. Póki możemy żyć, żyjmy tak, jakby każdy koniec świata miał oznaczać każdy jego początek. A w momencie, kiedy przekroczymy ziemskie progi, że tak powiem, cieszmy się i weselmy z tego, że możemy spojrzeć Jezusowi w oczy. Chciałabym bardzo, żeby Jezus był ze mnie dumny, bo oznaczałoby to, że nie gadam bzdury.
I nie mam pewności stuprocentowej, że te moje filmiki są naprawdę dobre. Ale przecież chcę wam przekazać Jego miłość. Chcę wam przekazać Jego dobro. Chcę wam przekazać Jego słowo. I pamiętajcie, że nie trzeba robić rzeczy wielkich, żeby wielbić Boga. Zaczynajmy od rzeczy małych. Zaczynajmy od rzeczy prostych. Tylko On wie, na czym to się skończy. Amen.